Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na wtorek siódmego siódmego dwa tysiące dwudziestego roku. Oczywiście ja, Magdalena Rutkowska i mój kanał Magdalena Rutkowska Odero. Mam nadzieję, że zaraz Państwo będziecie ze mną, że nie nadaję <laughs> prywatnej transmisji, tylko normalną, bo na razie jeszcze nie ma żadnej osoby, ale już widzę dwie, więc mogę zrobić ów, e, e, nadaję dla Państwa. Nawet już ktoś polubił filmiki. Proszę Państwa, siódmy siódmy, bardzo ciekawa data i na przykład jeżeli miałabym powiedzieć, jaką ja datę odradzam na dzień ślubu, to proszę Państwa, <laughs> odradzam siódmy siódmy na dzień ślubu na pewno. Tak samo odradzam dziewiąty dziewiąty też. Są to chyba najgorsze dwie daty w całym roku, w każdym roku do zawarcia związku małżeńskiego, czyli siódmy siódmy i dziewiąty dziewiąty. Na całe szczęście jutro jest wtorek, więc myślę, że naprawdę nikt, mam nadzieję, nie będzie zawierał małżeństwa, chyba że jakieś fikcyjne, bo wtedy siódemki dają, dają iluzję, tak? I teraz, proszę Państwa, co się będzie działo? No powiem szczerze, że tak jak napisałam w tytule filmiku, że emocje nie będą naszym dobrym doradcą. Dlaczego? Dlatego, że proszę Państwa, tak, o drugiej dwadzieścia dwa jeszcze całkiem spoko aspekt, bo jest księżyc w trygonie do Wenus, wow, czyli bardzo dobre rzeczy, miłe mogą się dziać w naszej alkowie. Może będziemy myśleli, jak siebie upiększyć, albo jak kogoś zdobyć, albo jak zarobić pieniądze, więc bym powiedziała, to na razie można powiedzieć takie same dobre aspekty, ale już, proszę Państwa, o godzinie, o godzinie szóstej trzydzieści siedem księżyc w kwadraturze do Urana i nie jest to niestety najlepsza wibracja, dlatego że nasze myśli będą chaotyczne, nasze działania będą chaotyczne i my będziemy działać pod wpływem impulsu, ale raczej tego negatywnego. Gdyby był w trygonie, to bym powiedziała impulsu pozytywnego, tylko działać, tylko działać. A w tym aspekcie jest to raczej impuls negatywny. Mało tego, o szóstej trzydzieści siedem <laughs> i około tych godzin, tej godziny zwracajmy uwagę, żeby czegoś nie przypalić, jakieś urządzenie elektroniczne, żeby nam się nie spaliło, czy innych jakichś problemów technicznych nie mieć. No i proszę Państwa, księżyc w znaku wodnika, no nie najgorzej, z całości dziewiątka, czyli bym powiedziała, wow, bardzo dobry czas do pracy nad sobą, do mistycyzmu, szczególnie siedem siedem, no i może do mistycyzmu dobre i do pracy nad sobą, o ile będziemy cierpliwi i umieli też przy tej pracy nad sobą utrzymać swoje emocje. I tak to mniej więcej, proszę Państwa, wygląda. Tutaj, proszę Państwa, język mi już nie wiadomo gdzie ucieka, bo dziecko mi zrobiło kisiel, ale dokończę energetykę i dopiero zjem kisiel. A my jesteśmy, proszę Państwa, przy wyciąganiu kart i ostatnio, tak jak ja to lubię, które wybieramy do wyboru nowoczesny lub rosyjski. I pierwsze trzy osoby decydują o tym, które napiszą. To loteria, bo to nieraz y, y, szybko dociera, no zaraz zobaczymy. <clears throat> Nowoczesny Kasia Malinowska. Jeszcze czekam na dwie odpowiedzi. <clears throat> Przepraszam. Rosyjski, rosyjski, czyli zwyciężył rosyjski, bo pierwsze trzy odpowiedzi. Przepraszam, i zawsze będziemy tak robili. Pierwsze trzy odpowiedzi. I teraz, kochani, siódmy, siódmy. Eee, siódmy, siódmy i zaczynamy dzisiaj od byka. I teraz co dla byków? Co dla byków na siódmego siódmego? Karta diabeł. Ja nie wiem, czy, czy byki ostatnio też nie miały karty diabła. Tak mi się wydaje, ale ja nie wiem, nie wiem, bo tych, tych energetyk jest dużo, nie chcę przeinaczyć, nie chcę się pomylić. Natomiast generalnie karta diabeł jest to karta silnych emocji. Można powiedzieć, raczej ten diabeł będzie nasilał emocje byków, bo z drugiej strony można powiedzieć może emocje w planetach, emocje w, w diable i one razem się, można powiedzieć, zniosą. Tutaj pan Konstans Marek napisał, <coughs> byk też ma rogi. No tak jak i diabeł ma rogi, więc może byk diabła za rogi i będzie całkiem dobry dzień. Być może to właśnie z emocji będziecie się wyswabadzać albo z różnego rodzaju uzależnień i tego Wam z całego serca życzę. Aczkolwiek raczej nie podejmujcie ważnych życiowych decyzji jutro, bo możecie być manipulowani albo nie będziecie widzieli całości danego zagadnienia. Przechodzimy, kochani, do bliźniąt. Co u bliźniąt jutro? Bardzo dobra karta, czwórka buław. Karta poczucia bezpieczeństwa, czyli nic złego nie powinno się dziać. Sprawy związane z domem, rodziną będą ważne, ewentualnie również gdyby ktoś z poznaku bliźniąt chciał się wybrać na jakąś randkę, <clears throat> przepraszam, to całkiem dobra karta do randkowania i nawet do takich rozmów, można powiedzieć, damsko-męskich na temat przyszłości. Idziemy dalej, kochani, mamy teraz raka, raka. Co u raka? No rak trochę będzie niezadowolony, chociaż raki ostatnio miały dość dobrą pasę, bo jest dwójka mieczy. Dwójka mieczy to inaczej karta X, tak? Czyli coś może być nie po waszej myśli, możecie jakiś opór materii mieć przed sobą. Ja bym powiedziała, przy tej karcie nieraz jest tak, że po prostu nie ten czas. Więc jeżeli coś wam nie będzie szło, to drogie raki, zróbcie pas i na siłę nic nie róbcie, odczekajcie, może już jutro będzie dobry czas. Natomiast ja, proszę Państwa, dzisiaj przed energetyką miałam trochę czasu i wertowałam aspekty planet i tak naprawdę, proszę Państwa, to my aż do piątku, dopiero w piątek są ładne aspekty planet, więc bym powiedziała, ten czas po pełni wcale nie będzie takim dobrym, dobrym czasem, tak?
Czyli nie każdy rak będzie miał jutro udany dzień. Idziemy dalej, czyli mamy lew, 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 co u lwa? U lwa ósemka pucharów. Ona kojarzy się z samotnością i rzeczywiście to jest taka karta, można powiedzieć, mniejsza oktawa, mniejsza oktawa eremity. I, i, i pomimo, że ona się kojarzy z samotnością, ja ją na przykład bardzo lubię. I wy, drogie lwy, jutro na siłę nie bratajcie się z innymi ludźmi. Jeżeli będziecie potrzebowały troszeczkę takiego wytchnienia albo zanurzenia się w swoich emocjach, w swoich odczuciach, to jest na to naprawdę bardzo, bardzo dobry czas i na tym się skoncentrujcie. To jest też dobra karta do pracy nad sobą, jak również analizy przeszłości, żeby wyciągnąć wnioski z przeszłości i już nigdy nie podejmować y, złych decyzji. Co u panny? U panny bardzo dobra karta, szóstka denarów. Karta obdarowywania lub bycia obdarowanym, więc generalnie to, co jutro dobrego zrobicie, drogie panny, do was wróci. Również być może będziecie przez kogoś miło zaskoczone. Jutro możecie więcej zarobić, więcej utargować, coś po okazyjnej cenie kupić. I teraz, kochani, waga, co uwagi? Uwagi, kochani, ósemka denarów. Czyli gdyby się wagi zastanawiały, co jutro powinny robić, na czym się skupić, to na sprawach zawodowo-finansowych. I nie patrzeć, co się dzieje wokoło, jakie są emocje, dobre, niedobre, tylko robić swoje. I myślę, że i zadowolenie, i profity z tego przyjdą, może niekoniecznie jutro, ale na przyszłość na pewno zbudujecie taką podstawę. Skorpion, skorpion, i tutaj niedługo Elżbieta K. będzie do mnie dzwoniła, bo nie ma zasięgu i powie, jaka jest, jaka jest karta dla skorpiona. Dla skorpiona jest karta cesarza, czyli generalnie bardzo silna karta. Jutro skorpiony będą silniejsze, to jest pierwsza, pierwsza rzecz. Może będą chciały zarządzić i trudne sprawy załatwiać albo z mężczyznami, albo na hasło ja rządzę, mi się należy. To dla skorpionów. No i sprawy związane, bo karta męska z mężczyznami mogą być również ważne. Przechodzimy do strzelca, co u strzelca? Koło fortuny. Koło fortuny bardzo dobra karta, mówiąca otwieraj się na to, co ci niesie los. Nawet jeżeli los niespodziewanie by pozmieniał twoje plany. Być może nowe plany dadzą ci więcej niż stare. Nie trzymaj się kurczowo starych znajomości, starych dróg, tylko otwieraj się na nowe, nawet jeżeli chwilę miałoby tylko trwać. Dobra, koziorożec, koziorożec, czyli ja.
U koziorożca dwójka denarów, czyli generalnie dwójka denarów, karta oczywiście możliwości zarabiania nie z jednego źródła, więc jak gdyby plus, ale to jest też taka karta troszkę bycia w rozkroku. Niektóre koziorożce nie będą umiały na przykład podjąć decyzji. Ja bym powiedziała, może na siłę nie podejmujcie, jak się uda utrzymać dwie rzeczy, to w dwóch rzeczach się rozwijacie. Jak będzie kwestia jechać do Marysi czy Krysi, jechać najpierw do Krysi, a w drodze powrotnej do Marysi, tak? Czyli robić dużo rzeczy naraz. Proszę Państwa, jeszcze jedno słowo, oglądam, jest sto jedenaście osób, trzydzieści trzy osoby tylko lubi mój filmik. Mam nadzieję, że po prostu to Państwo zapomnieliście wcisnąć łapki, że Wam się podoba i zaraz, proszę Państwa, gdzieś będzie więcej polubień. Czyli koziorożca mamy, przechodzimy do wodnika. Co u wodników? U wodników królowa buław, czyli wodnicy wypięknieją. Jeżeli kobiety jakieś chciałyby sobie zrobić z pozaku wodnika piękną fryzurę, to niech jak najbardziej fryzurę robią, upiększają i kokietują innych. A jeżeli jakiś mężczyzna wodnik ogląda moją energetykę, to co? To niech po prostu najzwyczajniej w świecie trudne sprawy załatwia z kobietami i podrywa piękne panie. I zobaczymy teraz, co u ryb, u ryb, ryby, ryby, co u ryb, rycerz pucharów, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami będą ważne. Może jakiś artyzm, twórczość u ryb się też uaktywni, ale przy tej karcie też byłabym za tym, żeby ryby uważały, czy nimi ktoś nie manipuluje. I ostatni znak na dzisiaj dla barana, co u barana, karta kapłana, czyli barany będą mądre, czyli proszę Państwa, barany będą jutro mądre, trudne decyzje powinny podejmować poprzez swoją intuicję lub e, e, radzić się mądrych mężczyzn. Sprawy z mężczyznami byłyby do, dobre są, gdyby chciały jakieś egzaminy zdawać albo rozpoczynać naukę, to też bardzo dobra karta. I kochani, mamy tutaj, musiałam okulary założyć, mamy tutaj dwa razy urodziny, niech tylko sięgnę po magiczne karty. Mamy, mamy magiczne urodziny dla pani Renaty Trębacz. Pozdrawiam panią Renatę, znamy się osobiście. Pani Renata Trębacz, co na jutrzejsze urodziny? Jasnowidzenie, czyli bardzo ładnie uwrażliwia się pani, pani Renato kochana. I Archanioł Raziel mówi do pani: pomagam w pełni rozbudzić twoje duchowe widzenie, byś mogła wyraźnie zobaczyć niebiańską miłość. Czyli będzie pani miała większą intuicję, będzie wiele Pani odczuwała, czy w swoich sprawach, czy w innych. I bym powiedziała zaufać swojej intuicji i też bym powiedziała, Archanioł Razaje, Raziel czuwa nad Panią, czyli jak gdyby nie bać się robić nowych rzeczy. I mamy jeszcze pana Zbigniew Wasilewski. Pan Zbigniew Wasilewski, co dla pana? Pamiętaj, Zbigniewie, kim jesteś. Archanioł Michał mówi do ciebie, jesteś dzieckiem Boga, pełnym mocy, miłości i twórczej energii. Jesteś bardzo kochany. Ja bym powiedziała kochany i chroniony. I masz energię mocy w sobie, więc ją wykorzystuj, drogi panie Zbigniewie. I to, proszę Państwa, wszystko, jeżeli chodzi na dzisiaj. Jutro energetyka będzie nagrywana, więc może jak Kasia ma gdzieś urodziny na jutrzejsze osoby zapisane, to Kasiu, może poproszę, żebyś mi podała. Poczekam, bo nie wiem, czy jeszcze Kasia jest z nami, może Kasia ma, bo wiem, że Kasia sobie to bardzo skrupulatnie zapisuje. Jakby nie było, to nie ma problemu, to wtedy, kiedy będzie energetyka na żywo, to też wyciągnę, ale może Kasia, o, nie ma. Na ósmego nie ma, nie ma urodzin, dobrze. To, to jeżeli, nie wiem, jak później będzie rozkładówka, czy będą energetyki nagrywane, czy nie nagrywane, yy, więc, więc to po prostu, to po prostu zobaczymy. Już pani Basiu Kasia sprawdziła, bo to teraz jej miesiąc, yy, więc dziękuję. Yy, dziewiątego lipca są. To Kasiu, daj może na dziewiątego lipca poproszę, na wszelki wypadek, bo ja mam dość in-, intensywny teraz czas i wieczory mogę mieć stety albo niestety zajęte, bo na pewno na jutro mam plan nagrać zaraz energetykę. Pani Anna Czubak, panią Anię znam osobiście, bardzo, bardzo, bardzo taka fajna, dobra, mądra osoba. Tylko Kasiu, poproszę, napisz też pani Anni, że z wyprzedzeniem dla niej karta. Anna Czubak, Anna Czubak, karta urodzinowa, przepiękna. Dzieci indygo i kryształowe. Archanioł Metatron mówi do pani Anny Czubak, łączy cię głęboka więź z dziećmi, szczególnie możesz pomóc tym wrażliwym. Czyli ma pani błogosławieństwo na relacje z swoimi dziećmi, a być może też pani Aniu kochana, jest to wskazówka też, żeby rozwijać, zaprzyjaźniać się, może nawet robić głupie rzeczy ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Proszę Państwa, to tyle, to tyle na dzień dzisiejszy. Tak jak mówię, jutro nagrywana energetyka emitowana będzie o ósmej, więc ani Kasia, ani pani Basia nie muszą czuwać, a później zobaczymy, jak dalej będzie, jak będzie z dziewiątym, ale też może nagram, ale na pewno jakaś energetyka, a może nawet dwie w tym w tym tygodniu będą, bo ja pomimo problemów zdrowotnych w tym tygodniu pod koniec jadę po nowego członka rodziny i z jednej strony jestem stęskniona, a z drugiej strony przerażona. Ale już mamy całą wyprawkę kupioną, kilka łóżek, znaczy łóżek to nie łóżek, posłań, bardzo dużo piszczących e, zabawek. Jeszcze taką kaczuszkę żółtą bym chciała, ale to nie muszę, teraz jestem trochę uziemiona, bo nie mogę, ale już jest krówka, już jest gąsiorek, już jest hamburger, już są takie inne piszczałki, więc proszę Państwa, przerabiam też na nowo swoje dzieciństwo. Kochani, dobra, koniec gadania, miłego wieczoru, jutro nagrane, a później zobaczymy jak pa, kochani, dobranoc.